Dostałem nakaz, żeby ściągnąć wszystkie naklejki z samochodu. Z żalem paczki dla Ukrainy chowam do auta. Auto po prostu musi w Bachmucie wyglądać jak cywilny samochód, bez żadnych oznakowań. Team Kraków dla Ukrainy. Również oznaczenie pomocy humanitarnej przez popleczników raszystów, którzy tam są, może być pretekstem do problemów dla mnie. Czekam przy wjeździe do Bachmutu, znaczy już w zasadzie wjechałem do Bachmutu, czekam przy budynku, jednym z potężnej liczby budynków rozwalonych. Um, czekam, aż przyjedzie po mnie ekipa, która ma mnie zabrać na kwaterę i tam, gdzie mam wypakować ładunek. Mieli do mnie przyjechać, ale tam teraz rozległo się cały szereg takich dudniących wybuchów. No i potem zadzwonił do mnie Puma, że trochę się spóźnią, bo są pod obstrzałem i, i mam po prostu tu na nich czekać, co też właśnie robię. Budynek jest totalnie rozpieprzony. To nie ten budynek dostał, tylko wybuch był za tym budynkiem, a to jest po prostu pozostałość po podmuchu, który wywalił wszystko na zewnątrz. Nasza Bogumiła zupełnie pozbawiona e, jakichkolwiek oznaczeń. <clears throat> Powinna wyglądać jak najbardziej jak cywilny samochód. Czekamy w tym momencie tutaj specjalnie pod tą betonową ścianą, e, bo jeżeli gdzieś tam przypierdoli pocisk, to odłamki nie usieką samochodów. Popatrzcie, samochód służący do medewakuacji <clears throat> tak samo jest zaparkowany tutaj pod ścianą.
Cześć.
Cześć, tak.
Cześć.
Cześć, tak. Zaspako...
Dziękuję bardzo, polski narodzie.
Nie ma za co.
Кола, хорошие аптечки, я вам не надо снимать.
Турникет. Супер, аптечки супер. Есть для тампонады, есть э, термоковдра, есть клейкий бинт, ножнички есть, э, есть шина при перелом, турникет, рукави для ушей, все есть, супер.
Все есть. Wod, wod, wodki нет. Tak, no to jest. I jeszcze tłumik jest.
Ого. Йо.
Ty, aktor taki. <laughs> Dobra.
Супер, Томаш. Це, це ще з тепловізором, да?
Ух ты, это то, что мы говорили?
Нічого собі, крута штука. Ого.
Йо, прицел.
Вона ще й з тепловізором.
Та ні, не може бути.
Да?
Ja думаю, że nie trzymaj. Tak, конечно. To jest tłumik, który dostaliśmy, a, żeby przywieźć. Wow. Teraz sny.
Ух ты что. А, тю, я думал, автомат передал, блядь.
Tak. Работает.
Работає, супер.
Super.
Ми сьогодні будемо перший день спати на ліжках. То ми спали на підлозі, на долі
Tak.
Пускай Томаш снимет, где мы спали на полу.
і на, на, на мокрій, а сьогодні ми будемо спати на ліжки.
Как ты спишь?
Super chłopaki. Super, no super.
Дзенькує.
Nie ma za co. Dawaj, to nasz, dla nas klimat. Słuchajcie, kurde, ja wam potem pokażę nagranie, jak chłopaki śpią od ponad półtora miesiąca. No po prostu na podłodze, kurde, gdzieś no w kiepskich warunkach, więc łóżka, które przywieźliśmy, są takie polowe, są rewelacyjnym rozwiązaniem dla nich. I Bogumiła pusta. Zostały jeszcze tylko do zawiezienia do szpitala maseczki i wsio. Opa. Z jedną z, jest jednym z oddziałów ewakuacji medycznej tej brygady. No to jest, kurde, krótko mówiąc, absolutnie blisko frontu. Tu przylatują pociski, masa odłamków. Um, bardzo dużo się uczę, bardzo dużo się dowiaduję. Znaczy to generalnie jest wojna i tych chłopaków warto doładować, ale ich trzeba doładować rzeczami, które im są potrzebne. Nie tym, co nam się wyobraża, co nam się wydaje. A... Tylko warto zapytać. Naprawdę warto ich zapytać, co wam jest konkretnie potrzebne. Oczywiście trzeba mieć kogo zapytać, trzeba wiedzieć, kogo zapytać, trzeba mieć kontakt z chłopakami, którzy są tutaj. Słyszycie te wybuchy w tle? To jest normalny dźwięk, tutaj jak śpiew ptaków.
To są y, wybuchy dział ukraińskich. To w momencie, gdy stamtąd dochodzą, albo ruskich, w momencie, gdy stamtąd dochodzą. Jak stamtąd dochodzi y, dźwięk dział, o tak jak teraz, to trzeba słuchać, czy nie zaczyna narastać wizg, bo to znaczy, że pocisk zbliża się w tą stronę i wtedy trzeba kurwa się chować. Gdzie się chować? To też nie jest dziełem przypadku. Jeżeli się dobrze schowasz, masz szansę przeżyć, jeżeli nie, to cię posieka. Miałem już wyjeżdżać z bazy ewakuatorów siedemdziesiątej drugiej zmechanizowanej, ale dostali informację przez radio, że trzeba ewakuować ciężko ranionych chłopaków z frontu i po prostu kurwa wszyscy nagle i nie ma ich. Po prostu nagle jest jeden priorytet. To tutaj tak funkcjonuje. Pomiędzy takimi wezwaniami niby spokój, chociaż cały czas napierdalają działa w tej we w te. Ale w momencie, jak pojawi się sygnał, że jest coś, kogo trzeba ewakuować, to po prostu moment i lecą. A, w mordę. Rzeczy, które opowiadają i które pokazują, są niewyobrażalne. No niestety to miasto, w którym teraz jestem, ono wedle szacunków chłopaków, z którymi tutaj jestem, wojskowych, jeszcze wytrzyma tydzień i niestety będzie, będzie, będzie ruskie. Na chwilę. Natomiast no, to, co przywiozłem, słuchajcie, e, zostało przygotowane przez Team Kraków dla Ukrainy, przez e, Gazetę Wyborczą, przez e, Fundację Widzialna Ręka. To, co przywiozły paczki dla Ukrainy um, do pełna zapakowanym busie, to są bardzo cenne dla nich tutaj rzeczy. Bardzo, bardzo, bardzo cenne. Jak widziałem, jak cały czas um, reperują, naprawiają, podkręcają swoje maszyny, którymi muszą jeździć non-stop na front. W tym momencie wyjechały trzy maszyny. Różna zbieranina różnych maszyn. To po prostu to, co zrobiłem, to zostawiłem im zestaw naszych kluczy też. Zajebisty zestaw kluczy, który nam się wielokrotnie sprawdził. Ale oni takiego zestawu kluczy nie mają tutaj. Um, a ja wiem, że jak sobie wrócę do Krakowa, to mogę kupić taki zestaw kluczy, bo nam też jest potrzebny. To jest kurwa wojna po prostu.
Nikt nie wie, kiedy ona się skończy. Każdy, kto ma z nią kontakt tutaj, chce, żeby ona się skończyła. Nieważne, czy granica będzie tu, czy granica będzie tam. Żaden kawałek ziemi nie jest wart tego, co ci ludzie widzą, co ci ludzie słyszą, czego doświadczają. Teraz zresztą cały czas jak tu siedzę i nagrywam to, to, to dla was to po prostu napierdala artyleria e, non stop. A, no, też wczoraj miałem kontakt z chłopakami, którzy przyjechali tu na chwilę z przodku i to jest coś, czego nie jestem w stanie wam opowiedzieć. To są osoby, które są tak strasznie zranione. Dwudziestoletni chłopcy. Generalnie żopa tutaj jest straszna. Oni mówią, że to miasto nie wytrzyma dłużej niż tydzień. A niestety widzę tutaj cały czas kurwa ludzi, którzy tu mieszkają, słuchajcie. Przed chwilą e, był taki silny ostrzał, więc musieliśmy się chować do budynku. E, wciągnęliśmy tam też kobietę z dzieckiem. Śliczną, małą, drobną blondynkę, słuchajcie, e, z na oko dziesięcioletnim synem. Kurwa, jak tu przyjdą Ruscy, to nawet nie chcę sobie wyobrażać, co się będzie działo. Pytaliśmy, czemu ona jeszcze tu jest. Przecież ja mogę nawet zabrać ze sobą do Polski. Razem z synem. Ona powiedziała, że po prostu nie ma pieniędzy, nie ma perspektyw, nie ma u kogo się zatrzymać. My jej tłumaczyliśmy, że w Polsce naprawdę dostanie pełne wsparcie. My tego nie rozumiemy, ale my nie jesteśmy w ich skórze, więc my nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć. Nam się wydaje czysto teoretycznie, że ich postępowanie jest... Znaczy no ich, ich postępowanie jest dla nas niezrozumiałe, ale słuchajcie, wy nie jesteście w ich skórze. Tak samo rozmawiałem tutaj rano z bardzo starymi ludźmi. Wielka kobieta na wózku. Oni nie mają dokąd uciekać. Nie mają za co, nie mają dokąd, nie mają pomysłu. Ostrzał gradów, więc medewakuacja e, popierdala cały czas w tej i we w te wozi rannych. I samochody medewakuacji, popatrzcie, jak wygląda samochód medewakuacji. W tym momencie wrócił, w tym momencie ktoś go przywiózł. Ekipa, która jechała tym samochodem, wylądowała w szpitalu sama. To auto wczoraj normalnie wyglądało jeszcze. Kurwa, jakaś pierdolona gałąź.
Zostało na paczki dla Ukrainy. A mam tutaj w ręce paczkę od chłopaka, który jest na froncie. Jak się dowiedział, że jestem z Polski i wracam, i to zapytał, czy mogę przesłać list i drobną przesyłkę do jego siostry w Rumunii. A powiedziałem, że oczywiście tak, więc to jest jedna z rzeczy, na które czekałem, zanim wyjazd z Bachmutu. Właśnie, żeby on ten list napisał, przygotował paczkę, a w której jest kilka batoników, na których jest serce w kolorach ukraińskich, niebieskim i żółtym. A, no i list, bardzo pewnie. Hmm. No właśnie jaki. To był podobno dość precyzyjny, kurwa, atak e, dwóch rakiet, e, przepraszam, trzech rakiet. Kompletnie wszystko zniszczone. Wszystko zniszczone. Dość nowoczesna fabryka, nie wiem czego, może przetwórnia. No tak wygląda wschodnia Ukraina.
Правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дні, за Dnipro і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за, До- за Донбас получ, за Чернігів неминуче, за, лі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за, Фра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і Полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим.